Witam moi drodzy. Słuchajcie, dzisiaj krótki materiał, krótka informacja, bardziej techniczna, dlatego że tak jak mówiłem wam wielokrotnie, że portal będzie się rozwijał, będą pojawiały się nowe rzeczy, które mają wam po prostu uprościć obsługę portalu, żebyście też nie musieli nie wiadomo ile czasu siedzieć, kombinować, odszukiwać i tak dalej. I chcę wam dzisiaj pokazać kilka podpowiedzi, jak maksymalnie wykorzystać to, co dziś tam dodałem, żeby to było prostsze, żeby to po prostu było takie, że bach, dwa kliknięcia i siedzisz już na portalu, czy to w komputerze, czy w telefonie. Chcę wam pokazać parę podpowiedzi. Prośba ogromna do was, jak czegoś z tego materiału nie zrozumiecie albo będzie to u was nie wychodziło, to napiszcie w komentarzu pod tym materiałem dosłownie, żebym ja wiedział, że technicznie czegoś nie powiedziałem albo że po prostu coś omyliłem, tak? Natomiast ogromna prośba, żebyście, mówię, zobaczyli, może już to wiecie, może bez tych moich tutaj gadek było to na tyle proste, że wszyscy to zrozumieli, a jak się to komuś przyda, to po prostu będzie mi miło, że jednak coś tam komuś pomogłem. Słuchajcie, wchodzimy sobie na prostą, pierwszą, lepszą przeglądarkę, tak? Ja w tym momencie siedzę na Google i teraz ważna rzecz. Wskakujemy i to, co wam się będzie pojawiało na samym starcie, bądź to, co będzie wam się pojawiało prawdopodobnie co miesiąc. A więc przypomnienia. I tu bardzo ważna kwestia, naprawdę bardzo ważna. Jeżeli się zalogujecie, to w górnej części w komputerze, to jest po prostu centralnie po środku, będzie wam się pojawił taki magiczny komunikat. Chciałbym przesłać ci powiadomienia o nowych materiałach, jednak możesz w każdej chwili z nich. I tu bardzo ważna rzecz. Jeżeli weźmiecie nie dziękuję, tak, to nie będziecie mieli powiadomień na przykład na telefon, tak, że pojawił się nowy materiał. Wiem, że ogromna grupa z was wybrała włącz powiadomienie, bo ja to widzę jako administrator i ten plus jest ogromny taki, że wtedy dostajecie, tak jak było to przykładowo przy YouTube, informacja, że coś się nowego pojawiło, tu naprawdę w telefonie dostaniecie powiadomienie, tak, że oto w tym momencie coś się nowego pojawiło. Zatem jeżeli chcecie, żeby wam to śmigało, klikacie sobie włącz powiadomienie i w tym momencie bierzecie odbieraj i to do was będzie spadać. W telefonach działa to naprawdę świetnie. Następna ważna sprawa. Jeżeli mamy sytuację taką, że pojawia się co jakiś czas taki pasek, on jest związany z regulaminem, on jest związany z RODO i tak dalej, to tu nie musicie się obawiać. Klikacie sobie zgoda. To jest zgoda na to, że prawo wymaga od tego, żeby cały portal miał swój regulamin, żeby portal obowiązywał również regulamin rodowski, który gdzieś tam musiałem napisać. W związku z powyższym nie bójcie się tego, że coś tam do was po prostu zwyczajnie zacznie przychodzić jakieś reklamy i tak dalej, bo ja wam mówiłem dawno temu, Że rękoma i nogami będę się przed tym bronił, żeby tutaj było to merytoryczne, a nie jakieś tam śmieciowe dane czy coś. Więc tu bierzemy zgoda, nic wam po prostu nie przyjdzie. Kolejna ważna zmiana, która bardziej jest widoczna w telefonie niż w komputerze, no ale pokażę wam to w komputerze, to jest to pole. To jest to pole, które do tej pory nie było widać, czy jesteście zalogowani, czy nie jesteście zalogowani. Ja tylko podpowiem tym użytkownikom, którzy bardzo rzadko korzystają z komputera, bo są zajęci innymi rzeczami i po prostu gdzieś tam mniej może pewne rzeczy rozumieją, że można być na portalu, a nie być zalogowanym. To jest śmiesznie, bo to jest ciężko wytłumaczyć, ale to tak jakbyście stali koło domu, a nie weszli do niego. To jest to samo jak... To jest adekwatne do tego, że oto widzicie portal, a nie jesteście zalogowani. Część ludzi od was kiedyś do mnie pisała na mailach, że wchodzę na portal, a materiały mi nie działają. Więc taka moja gorąca prośba i podpowiedź. Teraz jest to bardzo dobrze widoczne w polu w lewym górnym rogu i tu nie może być napisane, jesteś niezalogowany, to musi być zawsze napisane, że jest się zalogowanym. Jeżeli nie jesteście, klikam zaloguj, tak, w celu uproszczenia i teraz zobaczcie. Prosta bardzo rzecz. Zakładam już w tym momencie, że mówimy o osobach zarejestrowanych. Jak ktoś nie jest zarejestrowany, odsyłam do materiału, też jest pokazane, jak się rejestrować. Ja w tym momencie mam Cezary Cezary, to jest taki nasz roboczy, taki mój robocza nazwa. Zawsze wybierajcie sobie zapamiętaj, bo to upraszcza w kwestiach logowania. I teraz sprawa wygląda tak, że po prostu zwyczajnie te pole górne, ono będzie wam zawsze pokazywało. Widzicie, to są moje dane, jestem zalogowany. W tym momencie macie dostęp do wszystkiego. Jeżeli będzie napisane tu w tym miejscu, że nie jesteście zalogowani, sorry, wierzcie mi lub nie, to nie jest błąd portalu, po prostu stoicie koło domu, a nie w domu. Tyle w tym temacie, jeżeli chodzi o powiadomienia, jeżeli chodzi o logowanie, jeżeli chodzi o nowe rzeczy. Pozdrawiam Was serdecznie, obejrzyjcie pozostałe krótkie podpowiedzi, jeżeli chodzi o techniczne sprawy. Tyle ode mnie.